Cześć! Witam w programie specjalnym Watch and Work. Specjalnym, ponieważ dziś gościmy w warsztacie. Oraz po raz pierwszy mamy do czynienia z obudową pompy wody. Obudowa pompy wody często jest wykonana z tworzywa sztucznego i przy próbie demontażu najczęściej pęka. Tworzywo sztuczne staje się kruche w wyniku dużych wahań temperatury w komorze silnika. Rzadko też znajdziesz alternatywę dla pompy z tworzywa sztucznego. Dlatego Continental oferuje teraz nową pompę wody z aluminiową obudową w zestawie CT1143WP2. Oto coś nowego. Zmieniliśmy projekt opakowania tak, aby dominował kolor czarny.

Obudowa pompy wody jest dla nas aluminium. Wewnątrz zamontowano czujnik temperatury i termostat. Potrzebujemy również naszego paska rozrządu. Jest on dość mały, ponieważ służy tylko do napędu pompy wody. Zestaw jest odpowiedni m.in. do silników 1,8 i 2-litrowych o kodzie TF7 w Volkswagenie Golfie szóstej generacji od roku modelowego 2004 do 2014. Jest to dobre rozwiązanie, które ułatwi Ci codzienną pracę w warsztacie i jak zawsze w przypadku naszych produktów jest objęte pięcioletnią gwarancją. W porządku, nie zapomnij zostawić lajka, a jeśli masz jakieś pytania, wpisz je po prostu w polu komentarza. Do następnego razu w warsztacie.